Teatr to wyjątkowa przestrzeń pełna magicznych miejsc, tajemniczych zakamarków i zagadkowych słów. Pracownia plastyczna to jedno z najciekawszych i najbardziej tajemniczych miejsc w teatrze, szczególnie w teatrze lalek. Buduje się tu domy, sadzi drzewa, hoduje zwierzęta, organizuje wycieczki na kolorowe wyspy, przygotowuje loty w kosmos, tworzy dekoracje, czyli elementy teatralnego wystroju sceny, scenografię. Można tu znaleźć czarodziejską różdżkę, świetlny miecz, królewską koronę, ser, który nigdy się nie zepsuje, a więc rekwizyty, czyli przedmioty niezbędne do wystawienia sztuki teatralnej. W pracowni plastycznej możesz dokonać zmiany swojego wyglądu, stać się kim tylko zechcesz, za pomocą teatralnego ubioru, czyli kostiumu, maski czy peruki. Przede wszystkim jednak pracownia plastyczna w Teatrze Lalek to miejsce, gdzie powstają teatralne lalki. Jeśli podczas swojego scenicznego życia lalki potrzebować będą naprawy, renowacji, konserwacji, to zawsze otrzymają pomoc pracowni plastycznej.